Dwa rodzaje zastrzyków. Po jednych czułam się dobrze, natomiast uważam, że tak zauważyłam, że po tych trzech miesiącach systematycznego stosowania jednego z nich, bez nazw oczywiście, wszystko mi wróciło, tak? I apetyt, i w ogóle pierwszy taki miesiąc, drugi, to było wow, w ogóle nie chciało się jeść, faktycznie ta waga mi spadała. E, więc po prostu przestałam go brać i zdecydowałam się na ten kolejny zastrzyk, na O i e, po tym czułam się tragicznie. Ja myślałam w ogóle, że umieram po tym. Miałam wszystkie działania niepożądane, typu właśnie sranie, żyganie, e, wszystko miałam.
Mhm.
Wszystko po prostu, e, no e, bez kija do mnie nie podchodź po prostu.
Mhm.
Byłam tak zdenerwowana, rozkojarzona, w ogóle nie mogłam funkcjonować i e, tam chyba wzięłam trzy zastrzyki i od razu po tym e, zrezygnowałam. Waga faktycznie delikatnie spadła, natomiast później przybrałam dwa razy tyle niż, e, niż straciłam. Ja uważam, że leki są po to, żeby stosować na dane jednostki chorobowe, jeżeli lekarz zaleci i mamy do tego